Przepraszam was jeszcze, proszę się nie gniewać, bo ja teraz będę do wianeczka śpiewać. A jak się pomylę, to mi wybaczycie, bo się nie uczyłem w szkole na zeszycie. A jak się pomylę, to mi wybaczycie, bo się nie uczyłem w szkole na zeszycie. I klaszczemy, hopa! Hej, wszyscy! Wszyscy, hopa! Czerwona perełka, a biały wianeczek z dyni. Młodej wianej przyczepię wianeczek. Wianeczek jest bieli kwiateczek przypieli już i wszystkie pany winszować zaczęli. Wianeczek jest bieli kwiateczek przypieli już i wszystkie pany winszować zaczęli. Opa, hej! I klaszczemy, hej, hej! A teraz młodemu niech odczepią muszkę za rok, za półtora będzie prał pieluszkę. Winszujcie, winszujcie naszej młodej parze, czasy te minęły, jak chodzili w parze. Winszujcie, winszujcie naszej, naszej parze, czasy te minęły, jak chodzili w parze. Opa! Zaczynamy! Uwaga! Młody! Młoda! Młoda! Dobrze, już tam dwie osoby dziękujemy, także tam ktoś jeszcze. A coś tam skacz, skacz, skacz oczywiście rączką. I uwaga, idziemy. Młody! Młody! No właśnie, właśnie, właśnie. Dziękujemy, dziękuję panu. Młoda! Młody! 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 Młoda! Młody! Młody! Młoda! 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 No to panu podziękujemy. Dobrze, dobrze. Przekroczyłeś, przekroczyłeś, chłopie, dobra. Idziemy, uwaga. Młody! Młoda! Młody! Młoda! Młody! Młody! Eee, raz, dwa, dobrze, panowie, dziękujemy. Dobrze. Także możemy jechanie przybliżyć. Młoda!
Muda! A, uwaga, jedziemy dalej. Muda! Młody! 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 Muda! Muda! Młody! Muda! Muda! Młody! Młody! Eee, no pan... Ale gdzie są brawa, kochani? Gdzie są brawa? No prosty konkurs, no. Także mówiłem, do wygrania litr wódki weselnej. Także wielki finał. Uwaga. Muda! Młody! Muda! Razem młody! Muda! Muda! Młody! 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 Muda! Muda! Młody! Młody! Muda! Młody! Młody! Muda! Młody! Młody! Muda! Młody! Muda! Muda! A, niestety. Także gratulacje. Jak najbardziej, ale pani ma zimne ręce bardzo naprawdę. Proszę o wręczenie oczywiście litr wódki weselnej się należy tej pani. Wielki brawa!
Witajcie na naszym kanale YouTube FOTO-VIDEO POSEJDON. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco. Dziękuję, że jesteście z nami, bo to tylko dzięki Wam już niedługo osiągniemy sto tysięcy subskrypcji na kanale. Jeśli szukacie super ekipy foto-wideo na swój ślub i wesele, to bardzo dobrze trafiliście. Zapraszam Was na stronę w w w kropka fotowideoposejdon kropka p l, gdzie znajdziecie bardzo obszerne portfolio oraz zapoznacie się z cennikiem naszych usług. Dzwoń lub pisz i umów się na spotkanie, gdzie pomogę wybrać odpowiedni pakiet dla Waszych potrzeb. Pamiętaj, działamy na terenie całej Polski i nie pobieramy żadnych kosztów za dojazd.